Ekipa Friza Tier List Maker? No dobra, mogę się podjąć tego wyzwania. Dobra, kurwa, no zastanawiam się między C a, a Giga Nudziarze i jeszcze Minimike. No, też bym tutaj obok. No nie, w sensie Minimike no to nie zasługuje, żeby być obok Mixera. Dobra, niech będzie tu po prostu. Dobra, kto to jest? Patec. Dobra, Patec.
Patec S tier, kurwa.
Nie, Patec A tier.
Co?
Wiesz, ale, ale pod jakim względem oceniamy?
No Patec jest, no Patec jest zajebisty, no.
Charakteru? Ale charakterem oceniamy.
No, no nie wiem, no ogólnie.
Czy czym?
No ogólnie, no, no przecież nie wyglądem chyba, nie?
No dobra. Dobra, wuje...
Content chyba, chyba content, no.
Wujek, no to jak content, to Murcix idzie do S. Murcix ma ostatnio by far najlepsze filmy na kanale. No i Freeze do, do Minimajka dołącza, bo jest gówno u niego na kanale.
Nie, no to może nie content, tylko taki o, całokształt. Wiesz, że content, et cetera, et cetera. No bo kurwa, Murcik w S tierze to trochę dance game.
No to Freeze B. No to Freeze B. No to Murcix A tier w takim razie. Wersow. No Wersow giga odjebało od kaski, no na pewno mieć osobny tier. Tak szczerze. No nic, damy do Minimajka. Poczciwy Krzychu B tier. Trąbę jak szanuję, tak kurwa, no już nie mogę. Tydzień temu reakcja ekipy na kurwa to, że jestem łysy. Wczoraj czy dzisiaj reakcja ekipy na, na to, że dziewczyna zmienia moje włosy na turkusowe.
No ale no a co ma robić, no jak jest kurwa korona, no.
Gówno, cokolwiek innego.
Dawaj do S-tieru, do S-tieru bombę.
Nie, trąba bomba nie ma szans na S tier, kurwa. Nie ma opcji.
Da...
Nie ma szans!
Dawaj trąbę. No jak to nie?
Nie będę dawał trąby do S tieru, nie zasłużył na to.
No to A, no to A chociaż, chociaż A. Ja kurwie zdodżować?
Czemu?
Nie wiem, no tak o.
Ale I'm very good zero, what the fuck.
Ale za całokształt, o nie ostatnie filmy, no właśnie, dobrze tutaj, dobra uwaga.
Za całokształt? Nie widzę, poczciwy Krzychu to jest... No neutralny jest, na B tier jest idealny, no. Tu neutr... Dobra, to zrobimy tak, w takim razie. To była moja tier lista.
A kolejność ma znaczenie? W sensie pierwszy, drugi, trzeci?
Ale czemu Marcysia jest tier? No Marcysia... Marcysia jest za krótko w ekipie, kurwa, ledwo co się pokazała, nie ma long term y, respektu zyskanego.
Poka to, a, no z tym ostatnim się zgodzę, przedostatni też. Ja bym trąbę dał do S mimo wszystko. I wtedy wszystko się zgadza.
Czemu Murcix na A? No, no bo ostatnio u niej są najlepsze filmy, no co ja mogę powiedzieć?
No bo co? Podkochujesz się.
Nie no, spierdalaj.
<laughs>
Co ty mówisz?
Podkochuję się w Murcik, widzowie. Dlatego tak miksera, dlatego tak miksera hejtujesz, bo ty chcesz wejść w jego miejsce.
Fuu, co ty mówisz?
A ty spryciarzu.
Nie, no, nie, co ty mówisz? Nie no, tier lista jest zgodna. Neutralni, lekko negatywni, lekko pozytywni, giga pozytywni, giga nudziarze i leszcze. Ja to tak widzę i tak bym zostawił.
Zakochani są wspaniali.
Powiedz ryba po prostu, że ci się kurwa trąba podoba i opierdoliłby sta amerykańska
No, bez kitu.
<laughs> No co?
paróweczkę.
No, no.
Dobrze mówi Maślana.
No co, no jest jak jest.
Żebyś dla trąby ojebał.
<laughs>
Trąbę.
A potem dał sobie włożyć w dupę bombę normalnie, do rymu.
Nie, nie. Nie, to było tragiczne. Przeproś widzów, przeproś.
Przepraszam, przepraszam widzowie.
<laughs>
Do rymu, rymowało się.
Nie no, do rymu to tam chuj.
Ale ja wiedziałem.
Spodziewałem się wszystkiego, że wybuchnie w tobie czy coś. Wiesz, taka gra słów, ale to już było za dużo trochę.
Nie, no wiedziałem, że to będzie cringe, ale rymowało się akurat. Mam pytanie w sumie.
No, słucham cię.
To nie jest tak, że Patecki jest cringe? A dlatego, że jest na YouTubie, to mu jakoś łatwiej z tym?
No jest tak.
Czy Zgrywu mógłby zrobić biznes?
No nie.
Czemu, czego brakuje Zgrywusowi?
No musiałby być bardziej przystojny i taki bardziej cringe pod dzieciaki niż pod... Zgrywu jest cringe'owym boomerem, no nie oszukujmy się. Co to jest? A, tu Sylas jest, kurwa no. To niezły Sylas, skurwysyn. Miał blue buffa zrobionego, ja nie wiem, co on kurwa robi. Przyszedł na bota bez blue buffa.
Nie miał. No zrobił, zrobił Red Raptor Golem na sto procent.
Dobra robota ryba nie wieszaj się, dobre wilki ryba nie wieszaj się.
No tak. Ale czy Sylas cię rozjebał w lesie? Nie, no ryba.
No dopiero pierwsza minuta jest, nawet się nic nie zdarzyło w grze. Nie, nawet się z nim nie spotkałem.
Nie płacz.
Dobra, przepraszam. No i co, kurewko? Coś tam pierdoliłeś pod nosem, a...
Dobra, ale to Zeda zabiłeś.
No to zaraz Sylas też umiera.
No, on intuje. No to zapraszam. Dobra. Jezu, ale jak tobie tak pomagają, kurwa, w tym lesie. Trzech chłopów potrzebujesz.
Bo ja specjalny jestem, to potrzebuję pomocnej dłoni.
Da się zauważyć. Chcesz się wjebać po prostu?
No tak, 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 tak.
Dobra, S.
Syndrę, Syndrę? A, o kurwa. Posters.
Mam zaraz snera. Chcesz się wjebać?
No to byśmy musieli Sona raczej.
No tu skąd? Nie, nie. Tam jesteśmy jednak. Żartowałem.
Wysnął ich.
No zabijecie chyba. No ona nie ma many tą syndrą, ale Sylas ma.
Okay. Dobra.
Dobra, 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 dobra. S.
Jest ping, powinniśmy ich dajwować.
Idę, idę. No jest do zabicia to.
Uhu. Bezerki. Powinniśmy ich dajwować.
No ale on ma erkę tym Varusem, nie?
Oj. Nie ma w ogóle pingów, keep up in bot and
No ja pierdolę. Nie wiem, wyforsowane to wszystko takie.
Ja nie wiem jak to jest, ale kurwa w każdej grze mnie wyzywam. Ja jestem naprawdę tak chujowy chyba w tej grze, w tą grę. To jest tak popierdolone, w każdej grze jestem przyczyną porażki.
Nie martw się, ryba, ja gram jak gówno.
Nie, nie.
Nie, ja gram jak gówno. Postaram się poprawić, ale no nie mogę znaleźć dobrego E w tej grze. Wybacz mi.
Co ty gadasz? Jakaś R K? O, ja tutaj ze snem jestem. Teraz superancko.
Dobra, mamy jednego.
Jednego.
Ja trzymam snera na Zeda, jakby był.
No jest, bo kurwa, jak żeby inaczej.
Mam go, mam go. No ale kurwa, to tak tym Varusem, co jest? No i na jedną strzałę jest chłop. Jeszcze on ma Merkury, skurwysyn już, no. On stał w moim snerze może z sekundę.
Nie żyjesz.
Ja pierdolę. No ja pierdolę! Nie wiem, myślałem, on go jeszcze zesnerował, a, a, a chciałem... A to i tak by chyba nic nie zmienił. Nie wiem, kurwa. Nie mogę. Kozyra jest bezużyteczna. Trzeba było wziąć, kurwa, Nautilusa. No kurwa, co to jest? No spadaj ode mnie, chuju. Czemu on mi czeka?
Ale hejter!
Ale czemu on tu czeka w ogóle, kurwa?
Bo co? No bo gostuję, no. Proste.
No dobra, no unlucky gierka, no chuj z tym, go next, no nob top, nob mid. I kurwa, no A D carry też, nie da się wykierować.
Marcin, napisałem ci kiedyś, że jesteś chujowy i po co grasz w tą grę, jak nie umiesz, i chciałem cię przeprosić, ale mimo że masz mastera, to i tak chujowy jesteś.
Mocna dłoń dla mnie, proszę.
Nie no.
Kurwa, no co jest? Dobra. Pingujesz kurewkę i stoisz awk.
Dobra, Sylas jest spoko herosem, na to wychodzi.
Nie, no go open to, no nie wygramy.
Dobrze! Mamy kurwę! Kurka, silny ten Nasus.
Nie, no go, go F F, nie wygrałem tego, Marcin, dzięki za grę.
No niestety, no.
Dobrze, dobrze to przypierdoliliśmy zasługiwania zwycięstwa, my sobie wygra...
Ta, zgadzam się, zgadzam się.
My se nexta wygramy.
Zgadzam się. Słaby A D carry, słaby top, słaby mid. Aż się kurwa nie chce grać w takim y, zespole.
Marcinku, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
My sobie wygramy na luzaczku tutaj następną gierkę. No nic, trzeba dograć serię do Mastera. Jeden szybki winek i nie ma kurewek.
Moi kochani, montuję właśnie film i e, Kuba chyba e, stara się ostatnio wyglądać jak ktoś e, taki, kogo wszyscy znamy. Napiszcie mi proszę w D M-ie, z kim wam się kojarzy.
Że Gracjan Rostocki?
Moi kochani,
Nie no, co wy. Bez podjazdu, żeby do mnie tak. Ja wyglądam jak model.
No taka prawda, to Jezus, kurwa. <laughs> Jak model oversize? No nie. Jak model Pogy Champ. Bardziej.
Ale ten błąd kurwa nie rozumiem, przez dziesięć minut tłumaczę kurwa no.
Nie no, jak, może jak Menel jednak. Ale też się zaczyna na M, a kończy na L. Dobra, potrzebujemy A D K, Graves, Corki, Shen. No tutaj tylko... Tylko Jhin.
In carnage, I bloom like a flower in the dawn.
Corki na bocie, Shen nam idzie. <laughs> Taki trolling jest, ale... Może to i dobre. Dobra, dobra. Rozpierdalamy szybciutko gierkę. I tyle. Tino Baski.
Ale ich no ofensywny, dawaj puść jakąś nutę i K C Marcin.
Ty chuju. <laughs> S? Mam jedną obawę, widzowie, co do tej gry. I to jest y, mój chłopek na suporcie. Obawiam się, że Lulu może nas na tej linii po prostu rozpierdolić w porównaniu do tego, co zrobi Zilean.
Okej, pod tower.
Ja pierdolę.
Kurwa tu Shen jest, będę flashował. On Ignite'a gra tym Shenem. Nie jesteś w stanie go zabić?
Bezerki Lulu. Ktoś tu schodzi?
Chyba Riven, no.
A.
No. Że on się kurwa zdążył tepnąć, co? Bez flesza korki.
Nie wiem, ja nie mogłem jednego kurwa strzała trafić.
No, ale to twoja wina.
No nie wiem, czy moja.
A co, moja, że nie trafiłeś?
Nie, Korkiego. Bo jest szybki. No zjebałem, widzowie, zjebałem.
Możemy cały tar wziąć nawet, no.
Możemy to brać, możemy to, to, to.
Riven schodzi. A to i tak można do końca i po prostu uciekniemy sobie.
Zgadzam się.
Tak? Chuj wie. Nie weźmiemy chyba jednak. Jest Riven na bocie. Aatrox tepuje. Kassadin też tepuje, kurwa. Teamfight. A on siebie zerkał tym względem, co za chuj.
Nie wiem, czemu Riven mnie fokusuje? No jestem bezużytecznym A D carry, kurwa, z Heroic Shardem i pelerynką. Ty kurwo ruro jebana.
No czemu dla siebie erkuje? No kurwa, to jest question.
No czemu mnie fokusuje, widzowie? Czemu mnie? Co ja jej zrobiłem? Mam kurwa mieczyk i pelerynę. Obok jest Kassadin siedem jeden, Aatrox kurwa z prawie Black Cleaverem. A, daj spokój. Zawsze tego A D carry w dupę jebią, nawet jak nic nie robisz. Ojej, to my taki wjazd otrzymujemy. No to I guess, że to nasza wina. Nie wiem, kurwa, tak się dziwnie gra na Shena, że się taki...
Ale Shen Zilean, od, w sensie Jhin Zilean strasznie odskaluje, wiesz?
Co?
No, bardzo się skalujecie oboje. I ty jesteś strasznie O P w combo.
No nie, spokojnie, spokojnie, damy radę. Mi chodzi o to, że po prostu... Nie wiem, na Shena się nie myśli, że się gra na Shena jakoś tak po prostu. Taki korki wpierdalający się w środek, czy tak jak Mieszako na niewidce z zerką Shena idzie na mnie, no to się o tym nie myśli na co dzień. Zwłaszcza jak już jesteś po dziewięciu godzinach grania w ligę.
Ja wiem, Marcin.
Wiesz, o co mi chodzi, dobra.
No.
No bo nie cały czas się gra na Shena, no.
O kurwa, <laughs> korki się odbił od ściany, wziąłeś?
No. Yeah. Mam chwilę jeszcze.
Kor korki flash.
No co, wygląda na to, że znowu master, widzowie. Udało nam się wrócić. No co jest, kurwa? No co jest? Czemu mnie bijecie, kurwy? No i znowu się poświęci za mnie. Nawet się nie...
Kurwa.
Nie poświęci się, bo przecież ten jest masno, to nic nie bije.
No kurwa, no nie!
<laughs>
No kurwa, no zbejtowałeś się, już tak nie pierdolę, to nie zrobił, kurewko.
Ja pierdolę. Ale failure. Wejdź do świata Minecraft Dungeon. O kurwa. Nie, ja już jestem najebany, przepraszam. <laughs> Ale że ja klikałem A i mi się flash wcisnął? To niezłe kurwa miskliki.
Nie, za karę podatek.
No ale co on robi ten korki? Chory na głowę jest ten koleś. Tu Shen jeszcze gdzieś jest, nie? A, tam.
No, a go Nashor?
Możemy.
Dobra, Zilean ma erkę, to się nie ma czego bać.
Ale ty.
Ale nie ma many niestety. No ale dobrze, skończony dzień na masterku. Jutro myślę tak ze sto pięćdziesiąt L P się wbije. Pojutrze z trzysta i Challenger. Do końca maja S. Co to są za kurwy? To jest... Chuj. Proszę, zerkuj mnie Zilean. Dobra, dzięki. No ile krótko. Czy to jest master, widzowie? W końcu udało się. Po dwóch dniach. Znowu mam mastera. Nie no, właściwie to po sześciu godzinach znowu mam mastera. Wielka chwila. No co? Nie było za ciężko chyba, nie? Wrócić tutaj. Jutro climbing w masterze, widzowie. Na dekurierze. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i czołem. Wow!